Prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult, starosta bielski Andrzej Płonka oraz prezes Regionalnej Izby Handlu i Przemysłu w Bielsku-Białej Janusz Targosz uhonorowali najlepszych przedsiębiorców w dorocznym konkursie Firma Roku. Prezydent Jacek Krywult podziękował bielskim nauczycielom za ich trudną pracę. W ten sposób uczczono Dzień Edukacji Narodowej, który tradycyjnie obchodzono w Teatrze Polskim. Przy Szkole Podstawowej numer dwadzieścia osiem w Bielskim Hałcnowie uroczyście otwarto miasteczko ruchu drogowego. Ulica Sobieskiego oficjalnie i w całości oddana do użytku. Zakończył się ostatni i najtrudniejszy etap jej przebudowy. W Urzędzie Stanu Cywilnego uczczono kolejne jubileusze pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego. Prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult, starosta bielski Andrzej Płonka oraz prezes Regionalnej Izby Handlu i Przemysłu w Bielsku-Białej Janusz Targosz uhonorowali najlepszych przedsiębiorców w dorocznym konkursie Firma Roku. Tytuł Firma Roku, tym razem dwa tysiące szesnastego, promuje szczególnie aktywne, dynamiczne firmy i jest wyrazem uznania ze strony samorządów terytorialnych dla ich wiodącej roli w rozwoju regionalnym. Nagrodą w konkursie jest przyznanie tytułu Firma Roku oraz statuetka Dedala autorstwa bielskiej artystki Lidii Sztwiertni. Konkurs w tym roku odbywał się pod hasłem Samorządy przedsiębiorcom, a gala wręczenia nagród gościła w murach Teatru Polskiego w Bielsku-Białej. Firmą roku miasta Bielska-Białej została spółka Befaszczot, producent pędzli i szczotek, zaś firmą roku Ziemi Bielskiej Paget Meble spółka akcyjna, słynąca z produkcji najwyższej jakości mebli. Laureatem nagrody specjalnej i właścicielem Złotego Dedala została Walcownia Metali Dziedzice S A z Czechowic-Dziedzic. Prócz nagród głównych kapituła konkursu przyznała także wyróżnienia specjalne. Otrzymali je szefowie pięciu firm: Bezalinu S A, Carmello, Rafał Dobrzański, spółki Multic Technology, Rondo, a także Bielski Zakład Gospodarki Odpadami.
Chciałem jeszcze raz serdecznie pogratulować wszystkim wyróżnionym, ale również wszystkim tym, którzy dzisiaj nie byli na tej scenie, a którzy funkcjonują, którzy rozwijają ten nasz region. I myślę, że siła naszego, panie marszałku, panie wojewodo, siła naszego Podbeskidzia, tego subregionu południowego, to jest właśnie ta ogromna ilość znakomitych przedsiębiorstw. Są oczywiście tu przedsiębiorstwa różne, bo są Przedsiębiorstwa, gdzie są prywatne, są oczywiście różne spółki mieszane, ale chcę powiedzieć, że robią znakomite rzeczy i to jest bardzo ważne, znakomite rzeczy i mamy się czym ślubić. I dlatego w różnych, różnego rodzaju rankingach tak wysoko nasz region stoi, jak pan marszałek był uprzejmy powiedzieć, bo faktycznie mamy się czym chlubić. Jeszcze raz serdecznie gratuluję i życzę, żeby w tych trudnych czasach, bo one dla biznesu są mimo wszystko bardzo trudne, żeby, żebyśmy się umieli znaleźć wszyscy w tych trudnych czasach i żebyśmy za rok mogli się tutaj znowu spotkać, wyróżnić najlepszych. Mamy nadzieję z panem starostą, że uda nam się namówić również kolegów z pozostałych podsubregionu, czyli Żywca i Cieszyna, żeby również brali udział, bo uważamy, że tam są też znakomite zakłady, znakomici ludzie i należałoby ich również tutaj wyróżnić. Myślę, że do tego w najbliższym czasie dojdzie. Jeszcze raz gratuluję wszystkim wyróżnionym i dziękuję Państwu za przybycie. Dziękuję uprzejmie.
Prezydent Jacek Krywult podziękował bielskim nauczycielom za ich trudną pracę. W ten sposób uczczono Dzień Edukacji Narodowej, który tradycyjnie obchodzono w Teatrze Polskim. Uroczystość zorganizowano w poniedziałek siedemnastego października. Była ona świetną okazją do podsumowań. Egzaminy i sprawdziany zewnętrzne od lat potwierdzają wysoki poziom nauczania w bielskich szkołach, a bielscy nauczyciele w skali województwa śląskiego zajmują w tych zestawieniach zawsze czołowe miejsca. Prezydent Jacek Krywult złożył podziękowania wszystkim pedagogom za ich pracę i zaangażowanie w rozwój młodych ludzi, życząc im satysfakcji i dalszych sukcesów.
Obecnie trwają prace nad projektami budżetów jednostek samorządu terytorialnego na dwa tysiące siedemnasty rok. Samorządy nie posiadają odpowiednich informacji na temat struktury oświaty, zarówno publicznej, jak i niepublicznej. Od września dwa tysiące siedemnastego, aby możliwe było właściwe zaplanowanie środków na przyszły rok. Ustawa oświaty, o systemie oświaty była wielokrotnie zmieniana, stała się mało czytelna i w dalszym ciągu są jeszcze, jak wiemy, nad nią dyskusje. Obecnie zamiast jednej ustawy mają być cztery, których opracowanie będzie rozłożone w czasie. Ogłoszenie ustawy o finansowaniu zadań oświatowych zapowiedziane jest dopiero na rok dwa tysiące osiemnasty. Samorządy oczekiwały zmiany sposobu finansowania realizowanych przez nie zadań oświatowych w taki sposób, aby wielkość środków naliczonych w postaci części oświatowej subwencji ogólnej była adekwatna do ponoszonych wydatków na oświatę. Ja mogę tylko życzyć Państwu, żeby w tym chaosie prawnym, który w tej chwili jest, żebyście Państwo mieli satysfakcję z tego, co robicie, żebyście wytrzymali to wszystko, żebyśmy się za rok mogli spotkać i powiedzieć, żeśmy przeżyli. Wszystkiego dobrego.
Podczas uroczystości stu pięćdziesięciu dziewięciu pedagogów otrzymało nagrody prezydenta miasta. Z okazji dorocznego święta swoje nagrody przyznały też rządowe władze oświatowe. Medalem Komisji Edukacji Narodowej uhonorowano dwie osoby. Nagrodą Ministra Edukacji Narodowej dziewięciu nauczycieli, a nagrodą Śląskiego Kuratora Oświaty czterech. Przy Szkole Podstawowej numer dwadzieścia osiem w Bielskim Hałcnowie uroczyście otwarto miasteczko ruchu drogowego. Inwestycja została zrealizowana w ramach budżetu obywatelskiego Bielska-Białej, a symbolicznego przecięcia wstęgi dokonali wicewojewoda Jan Chrząszcz oraz prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult. Celem projektu było utworzenie miasteczka ruchu rowerowego, na terenie którego prowadzone będą szkolenia dzieci i młodzieży na kartę rowerową i motorowerową. Nauka zasad ruchu drogowego odbywać się będzie poza drogami ogólnymi pod okiem doświadczonego pedagoga.
Jest to drugie miasteczko w Bielsku-Białej, ale pierwsze w dzielnicy, pierwsze przy szkole i myślę, że to jest znakomity pomysł. Dobrze, że mieszkańcy zagłosowali na ten pomysł, bo y, bardzo ważne jest bezpieczeństwo dzieci i młodzieży. Bardzo dużo co roku na polskich drogach ginie właśnie dzieci, dużo młodzieży. Jak powiedziałem, choćby jedno czy kilka istnień, jak się uratuje dzięki temu miasteczku, bo poznają zasady ruchu drogowego, młodzi ludzie poznają, to jest już pomysł trafiony. Znakomity pomysł, znakomita realizacja i tylko pogratulować radnym tego terenu, tym, którzy wspierali, tym, którzy głosowali oczywiście, bo myślę, że to jest bardzo oryginalny pomysł, znakomicie wykonany i będzie dobrze na pewno służył społeczności, tak jak tu pan powiedział, nie tylko Hałcnowa, ale również mieszkańcom, bo tu będą ogólnie dostępnie będzie to miasteczko, będą dzieci, młodzież z innych szkół mogła, mogły będą również tutaj z tego miasteczka korzystać.
Autorem projektu jest hałcnowski radny, a jednocześnie inżynier ruchu drogowego Bronisław Szafarczyk.
Staraliśmy się, żeby nagromadzić różne urządzenia, a więc rondo, a więc sygnalizacja świetlna, sygnalizacja dla pieszych, czyli wzbudzana, przejazd kolejowy, bo to jest bardzo istotne. Bardzo wiele wypadków się zdarza na przejazdach kolejowych, więc należy ćwiczyć od najmłodszych lat ten sposób zachowania. Mamy dwujezdniówki, mamy jednojezdnie, mamy jednokierunkowe ulice, skrzyżowania z pierwszeństwem z prawej, czyli bez, bez wyznaczonego pierwszeństwa dla danej drogi. Co tam jeszcze mamy? No, dużo by mówić, przejścia dla pieszych, o to jest istotne, bo jest chodnik i przejścia dla pieszych, czyli można również ćwiczyć z tymi najmłodszymi sposób zachowania na drodze.
Wydarzeniu towarzyszył drugi hałcnowski piknik bezpieczeństwa ruchu drogowego, podczas którego przygotowano liczne atrakcje dla uczestników.
Ulica Sobieskiego oficjalnie i w całości oddana do użytku. Zakończył się ostatni i najtrudniejszy etap jej przebudowy. Przebudowa ulicy Sobieskiego od ulicy Międzyrzeckiej do Generała Andersa przebiegała etapowo i realizowana była przez osiem lat. Całkowita długość przebudowywanej drogi wynosi ponad trzy i pół kilometra, a łączna wartość zadania to niespełna trzydzieści sześć milionów złotych, z czego prawie jedna trzecia pochodzi z dofinansowania. Ostatni i konstrukcyjnie najtrudniejszy etap został właśnie zrealizowany i oddany do użytku.
Ogromna inwestycja, pomijając całą infrastrukturę pod drogą, którą trzeba było zrobić, ale również chodniki, mury oporowe trzeba było zrobić, wykupy. Ogromna inwestycja, no ale mamy w tej chwili połączenie już ze Starego Bielska od kościoła aż do Wapienicy, no i teraz już zostało nam Sobieskiego, ale od Placu Zwycięstwa do Kościoła Świętej Trójcy też myślę, że to w przyszłym roku to uda nam się to zrobić po prostu. Ogromna inwestycja, największa taka lokalna inwestycja, którą dotychczas żeśmy wykonali, no ale też robi wrażenie, robi wrażenie, bo faktycznie jeździ się teraz fantastycznie. Była to polna droga, osobiście znam, bo tu niedaleko mieszkałem przy w młodości. Naprawdę robi to wrażenie. Znakomita droga, dobre wykonanie, solidne, z chodnikami, z tą pełną infrastrukturą. Myślę, że mam się czym znowu pochwalić.
Jest to ponad trzy i pół kilometra, czy sześćset z, jeszcze z groszami, jeśli chodzi o długość. Natomiast szerokość jest nie siedem metrów. W większości, tam gdzie się dało, są to obustronne chodniki, tam gdzie tego miejsca nie było, jest obustronny chodnik z tymi wszystkimi rozwiązaniami, które służą bezpieczeństwu przede wszystkim pieszych, bo trzeba pamiętać, że to był jeden z głównych celów, kwestie bezpieczeństwa. Obsługa ważnej dzielnicy związanej z tym, że samochody nie tylko tutaj dojeżdżają, ale przejeżdżają, bo przecież za chwilę jest dalej Wapienica, gdzie teren już przemysłowy, zakłady pracy, stąd istotne i ważne, ważna inwestycja.
W Urzędzie Stanu Cywilnego uczczono kolejne jubileusze pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego. Złote Gody znów ze względu na dużą ilość jubilatów świętowano w dwóch turach, w minioną środę i dzień później. Wśród dwunastu par przybyłych do U S C w środę aż cztery obchodziły jeszcze dłuższe rocznice pożycia. Dwie spędziły ze sobą sześćdziesiąt wspólnych lat, a kolejne dwie aż sześćdziesiąt pięć. Jubilatom obchodzącym Złote Gody wręczono medale przyznawane przez prezydenta Rzeczypospolitej, a starszym stażem parom specjalne dyplomy prezydenta Bielska-Białej. Były oczywiście stosowne podziękowania, kwiaty, wspólna fotografia i jak zwykle toast oraz chwila na wspólną rozmowę.